To była ciężka walka, ale zaraz wszystko opowiem. To jest ten Fiat, którego męczyłem no 2 tygodnie. Fiat Croma z 2008 roku. Po szkodzie całkowitej. Kierownica no krzywo stoi, tego że całe zawieszenie właśnie zrobiłem. Stawiłem za 2000, nikt nie chciał go kupić, no to zrobiłem go sam po prostu. Uderzenie poszło w koło. Czyli MacPherson, zwrotnica, wahacz, drążek, łącznik, no wszystko poszło w drobny mak, można tak powiedzieć. A tutaj MacPhersona kupiłem z używki i w sumie tylko MacPherson jest używany, bo wahacz, łączniki, no to wszystko w zawieszeniu, no to kupiłem nowe. Tylko ten MacPherson. A i tarcza z klockami poszła ze starego zestawu, no bo nalatane miałem może 500 km z tego wszystkiego. 2 tygodnie męczyłem, ale wymęczyłem, no. Tylko teraz zbieżność zrobić i będzie git. A tak to co? Nic więcej tam nie ucierpiało chyba. Nic nie stuka, nic nie puka. Także no, podjąłem się tego zawieszenia, choć mechanikiem nie jestem, udało mi się to zrobić. Takimi no amatorskimi narzędziami na lewarku wszystko robione było. Także działa. Tu też zaczęły różne błędy się palić od ESP, od hamulców, no ale to wiadomo, no. Szkoda mi było tego auta na złom wywalić po prostu. Nie wiedziałem, że taka prosta robota będzie i chciałem się go pozbyć. Ale jednak dobrze, że sobie go poskładałem, no. Druga rzecz, czemu nie chciałem go oddać na złom, no bo auto niezawodne, nigdy mnie nie zawiodło. Mało pali, wszystko działa jak należy. 280 tysięcy niecałych przebiegu. Także no, dobrze, że go nikt nie zabrał w sumie. <laughs> Także dobra, już jest po 19. Lecę ogarniać inne tematy, bo jutro do pracy.